Lub krok w lewo, tańcz koleżanko, tańcz kolego też. Przód, tył, tył, przód. Taneczny mistrzu mój chce cię dzisiaj zdobyć. Idźmy w taneczny bój. Jak świat mówi się robi, od początku naszych dni. Z naturą nie wygra nikt. Samiec mierno samicy, musisz się starać, próbować walczyć dalej.
Ja tak od godziny chodzę. Czekaj, nie wiem, jak go złapać.
Ty mnie nie podduszaj, tylko masz guzik zapiąć.
L'homme en peine, il vit mais pas la peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il, il n'est pas fou, il y croit, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, une rose à la main. À part elle, il n'attend rien.
Słyszałam tylko, że na podwórku jest pięknie, ale tutaj nawet stąd nic nie widzę.
No i bardzo dobrze. Ty nie możesz.
Ja nie mam smaku, węchu.
Il est seul et lui parle souvent.
Świadomy praw i obowiązków
Wynikających z zawarcia
wynikających
Il la voit partout.
z zawarcia małżeństwa, uroczyście oświadczam
Uroczyście
Że wstępuję w związek małżeński.
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
Dans
Aby nasze małżeństwo
było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
było zgodne, szczęśliwe i trwałe. Dziękuję bardzo. Klik.
Witamy, witamy serdecznie bohaterów dzisiejszego wieczoru. Wielkie brawa!